Witam wszystkich przed pierwszym gwizdkiem. Sobotnie popołudnie, rychło w czas. Dodaję nowy odcinek, lekki update i parę propozycji typów na ten weekend. Same specjale dodatkowo. Tytułem wstępu jeszcze powiem o wczorajszym hicie w Bundeslidze Darmstadt z Bochum, gdzie kartki ostatecznie weszły na miękko. Było 7 żółtych i jedna czerwona, ale nie bezpośrednia. I to też jest istotne, bo tutaj parę osób się mnie pytało, że zwróćcie uwagę, gdzie obstawiacie, bo są różne zasady rozliczania kartek. Po prostu czasem biorą pod uwagę tylko żółte kartki, gdzie czerwona niczego nie zmienia, nie wlicza się. Czasami jest zaklasyfikowana jako sztuka jedna dodatkowo do kartek, a czasami liczona jako dwie bezpośrednio, dwie jednostki dodatkowe. No i tutaj w tym meczu wczorajszym po pierwszej połowie myślałem, że jest pozamiatane na minus, bo mecz był taki, jak przewidziałem i dużo się działo i było dużo sytuacji takich, żeby kartkować, natomiast no, zbuntował się trochę ten sędzia wczoraj i jak mi kolega słusznie napisał, że trzeba było nogę urwać, żeby zaczął kartkować. Tam pokazał w pierwszej połowie tylko jedną kartkę, gdzie w zasadzie nawet komentatorzy z Viaplay powiedzieli, że nie jeden sędzia pokazałby tutaj już ze 3 czy 4 kartki. Tam była taka nawet jedna sytuacja, gdzie gościu poszedł ostrym wślizgiem i to był moim zdaniem faul na kartkę, a on nawet nie zagwizdał faulu. No i wydawało mi się, że już jest po faworkach, ale w drugiej połowie wrócił ten sędzia jakby do swojej formy i tutaj posypało się, weszło to na miękko. Także dobry start weekendu. Przy okazji powiem, że sprawdziłem sobie dzisiaj te typy kartkowe, które podałem od startu, jak ruszył kanał. To włącznie z tym wczorajszym to było 15 typów kartkowych, z czego 14 celnych. Tylko Marciniak w Radomiu jeden raz zapomniał wyciągnąć kartki, żeby był komplet. Jeszcze taka mała adnotacja a propos Ligi Francuskiej, bo tu mówiłem, że oglądałem lwią część drugiej połowy meczu Lorient z Rennes 2-1 wygrane przez Morszczuki. I dopowiem coś, bo sprawdziłem sobie statystyki. Jest to też pośrednio powiązane z tymi typami meczami tego weekendu, bo przewiduję, że Lorient nie da rady u siebie z Lens, a że Rennes, właściwie już wcześniej o tym mówiłem, że moim zdaniem strzeli gola Bułce, plus dodatkowo nawet dzisiaj typ na kartki na ten mecz się pojawi. Osobiście liczę na Rennes i liczę, że tego meczu nawet nie przegrają.
No zobaczymy, jak będzie, jest na pewno ciasne spotkanie. W każdym razie w tym meczu Lorient z Rennes gospodarze mieli tylko expected goals na poziomie 0,5, a goście 1,2. W strzałach było 11-5 dla gości, zablokowanych 9-0 dla gości, rożne 16-6 dla Rennes, posiadanie piłki 61% po stronie gości. No i to była ta dominacja, o której mówiłem, a przegrali. No, także może w jakimś stopniu to wpłynie to na obraz sytuacji tego, dlaczego też pewne rzeczy tak widzę w tym tygodniu, w ten weekend. I teraz właśnie, jeszcze jeden zabawny fakt, bo w związku z wczorajszym meczem Darmstadt, jak już wrzuciłem to na kanał, to parę godzin później przeglądałem sobie na Instagramie parę kont takich podróżniczych, które cenię. I jeden gościu akurat wkleił filmik z drona, jak leci przez Darmstadt i jedna budowla mnie w ogóle mega zafascynowała, gdzie zrobiłem duże wow i gdyby mi pokazał to ktoś zdjęcie, to za Chiny bym nie wpadł na to, że to mogą być Niemcy. I tu jak widzicie, jest to mega nietuzinkowa budowla. Z czystej ciekawości informacyjnie sobie poczytałem coś o tym i powiem Wam, że nazywa się to Waldspirale, jakoś tak. Zaprojektował to austriacki projektant i no, ma taki nieforemny kształt, jakby w kształcie litery U. Nie ma tam żadnych kantów, są zaokrąglone wszystkie, cała bryła i wszystkie okna mają różny rozmiar. Podobnie jest z drzwiami i klamkami, jakieś tam różnorakie użyte do tego. Jest to budynek, który zawiera część mieszkalną, bar, dom handlowy, ma też podziemny parking. Także taka ciekawostka regionalna z Niemiec. Dobra, przechodzimy do tego, co dzisiaj najciekawsze, więc dodaję dwa sobotnie typy i cztery niedzielne, same specjale na kartki. I pierwsza pozycja to jest Newcastle, minimum 3 kartki w meczu, over 2,5 po 1,85. Już wcześniej myślałem trochę, żeby dodać ten mecz na kartki, na overek, bo tam może być wojna. To jest no, mega jestem ciekawy, jak to spotkanie się sportowo ułoży, bo może pójść w dwie strony. Osobiście delikatnie uważam, że jednak lekkie wskazanie na Arsenal i że myślę, że jednak wygrają ten mecz, ale no nie jestem przekonany. Chciałem grać już wcześniej kartki, nie wszystko mi tam pasuje. W zeszłym sezonie w kwietniu, jak grali na St. James Park, no Arsenal wygrał łatwo i były tylko 3 kartki w meczu. Zaś w pierwszym spotkaniu tamtego sezonu na Emirates, no to była naprawdę mega bitwa. Skończyło się bez goli, ale tam było 11 czy 12 kartek.
Nie wiem, które oblicze meczu teraz zobaczymy. Na pewno jest spory potencjał na to, żeby kartkował sędzia. Tu sobie zlustrowałem też gościa. Sędziuje, jak on się dokładnie nazywa, Stuart Atwell. No i ma średnią taką zadowalającą w tym sezonie. W Premier 6 meczów, 33 kartki. No to jest 5,5 na mecz. Właściwie tylko w jednym spotkaniu takim mało ciekawym Fulham z Evertonem dał 2, a w pozostałych tam lutował po 8, 8, 4, 6, 5. Także myślę, że tutaj szanse na to, że będzie minimum 6 są niemałe, bo to jest taki typ rezerwowy z tego meczu, gdzie wydaje mi się, że no over 5,5 można również zagrać. Ja się trochę przed tym wzbroniłem i daję typ na same sroki powyżej 2 kartek. No z urzędu te walczaki tam dużo robią. Jest Gordon, Joelinton, Longstaff, Bruno Guimarães, który no już osobno był wspomniany w odcinku wczoraj, że zagrałem go i liczę na to, że się wykartkuje. No i cała obrona przy tych ucieczkach Saki czy Martinelliego, myślę, że też tam będą narażeni na to, że będą łapać te kartki. Widziałem też ten dryblas Dan Burn 4,20 na jego kartkę, uważam całkiem spoko. Natomiast no zobaczymy, jak będzie. Ja tutaj myślę, że Sroki te 3 minimum zgarną. Wieczorem hit we Francji, Olympique Marsylia z Lille. Dosyć asekuracyjnie, bo kurs 1,6, ale over 3,5 kartki. Myślę, że piętro wyżej linia również może pęknąć. Gram troszkę bezpieczniej. Dwa kluby mocno rywalizujące ze sobą są tam właśnie, animozje też na tle kibicowskim i myślę, że to będzie taki no, prestiżowy mecz też dla układu tabeli i Marsylia, która ma spore problemy ostatnio, ale będzie niesiona dopingiem z trybun. No i Lille, które ma znowu ambitne plany w tym sezonie, by skończyć wysoko. Także myślę, że tutaj nie będzie odpuszczania. Średnią mają taką, no Marsylię widziałem łącznie z pucharówkami w 14 meczach 25 kartek, Lille w 15 28. No myślę, że dodatkowo w tym spotkaniu będzie to jednak podsycane tymi emocjami i rywalizacją, więc te 4 powinny spokojnie paść. Dwa włoskie dodałem z mniejszymi kursami, gdzie mam delikatne wątpliwości, bo zasadniczo myślę, że to powinny pęknąć linie nawet piętro albo dwa piętra wyżej i na takich kuponach mniej ważnych, bardziej ryzykownych, systemowych to sobie dałem overy nawet 4,5 i 5,5 w tych dwóch włoskich meczach. Omówię je razem, bo zdecydowałem się dać tutaj po prostu over 3,5 w dzisiejszym już w jutrzejszym meczu, przepraszam, Cagliari z Genoą, over 3,5 po 1,41 w niedzielę o 15 i wieczorny hit o 20:45 jutro Fiorentina z Juventusem, też over 3,5 po 1,34. Niskie kursy, ale uważam bezpieczne typy i tak jak wspomniałem, myślę, że over 4,5, over 5,5 również możliwe. Tam sobie troszeczkę tych sędziów zlustrowałem i statystyki i jestem no, prawie przekonany, że ta linia będzie piętro lub dwa więcej pokryta, ale nie mam aż, no mam jakieś tam delikatne wątpliwości, więc sobie troszeczkę sam obniżam ten pułap, ale do składaka sobie takie linie dołożę. Jeden jeszcze zawodnik tutaj, no muszę jednak spróbować, bo sportowo no nie zanosiłoby się na to, żebym taki typ zagrał, no bo Liverpool gra ze słabym Luton, także tutaj no może być bardzo jednostronne to widowisko. Natomiast no McAllister, kolejny Latynos, tak jak Bruno Guimarães, dostał w ostatnim meczu z Forest żółtko i też ma już 4 kartki, więc następna no to oznacza pauzę. I zastanawiam się, czy nie będzie mu wygodniej po prostu się wykartkować teraz z Luton. Nie zagra w meczu na Anfield za tydzień z Brentfordem, gdzie no łatwy to mecz może nie będzie aż taki dla Liverpoolu, ale powinni sobie bez niego też dać rady, a będzie spokojniejszy po przerwie na repy, bo wtedy Liverpool jedzie na Manchester City, no i to na pewno jest jedno z bardziej prestiżowych meczów sezonu, więc tam musi grać. I przed tymi repami w Ameryce Południowej myślę, że może by mu się taka przerwa przydała, tym bardziej, że ten Brentford, no to też są takie konie trochę i może nie są jacyś mega silni, ale potrafią niewygodnie grać i nie jestem pewny, czy tam czasami znowu nie złapie jakiegoś żółtka i po co w tej sytuacji ryzykować. Także 3,40 na jego kartkę w tym meczu, może będzie chciał specjalnie sobie zrobić przerwę. Tu taki apostrof, mówiłem o tym też w poprzednim odcinku, że takie typy lubię. Ostatnia moja propozycja na kartki na ten weekend to niedzielny mecz wieczorny o 20:45. Nicea z Rennes, over 3,5 kartki po 1,95. Fajny kurs, wystarczą 4 kartki, żeby wszedł. Ja to biorę po prostu, bo uważam, linia jest dość nisko wystawiona, będzie walka. Nicea, zamknięty zespół defensywny, o czym mówiłem, tylko 4 gole do tej pory stracili. Rennes woli atakować i znowu są te animozje między kibicami, tymi społecznościami z tych klubów, więc no raczej nie będzie ten mecz przebiegał w jakiejś sympatycznej atmosferze. I przy takim spotkaniu też istotnym dla tabeli i biorąc pod uwagę fakt, że Rennes też ostatnio jest pod formą, znaczy pod formą może notuje wyniki i też potrzebuje na gwałt tych punktów, no to widzę tam walkę i te cztery karteczki to myślę jest dosyć niski poziom jak na to, żeby to chwycić i żeby to się udało. I takie są te moje propozycje. Tutaj w międzyczasie patrzyłem sobie, Leverkusen prowadzi 1-0, wyjazd z Hoffenheim. No, dla mnie jest to jedna obecnie z piękniej grających drużyn w Europie i ta akcja podwójna Wirtza z Boniface'em naprawdę no miód, no artyści to co zrobili, to ręce same klaszczą, naprawdę. Także sub, like, dzwonek, zapraszam do komentarzy i słyszymy się już niedługo, zawsze przed pierwszym gwizdkiem. Cześć!